Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. Ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do matczynych rąk przynieść zielonych łąk rozkwitłe pąki. Bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. Ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tułaczy los cię gna, gdzieś po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik. Weź z tą piosenką, Bukiecik kwiatów, stokrotek fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem cztery wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Pomników katyńskich, ponieważ pan Andrzej Melak, który jest dzisiaj naszym gościem, jest razem ze swoimi braćmi twórcą pierwszego pomnika katyńskiego w Polsce, który powstał na cmentarzu wojskowym cmentarzu powązkowskim i który to pomnik był potem bardzo, bardzo, bardzo długo internowany. Także prosiłbym bardzo, żeby pan Andrzej może nam powiedział kilka słów na ten temat, ale znając doskonale ten dzisiejszy temat, wydaje mi się, że sprawa raportu to będzie sprawa, która chyba zdominuje nasze spotkanie. Tak nawiązując jeszcze do tego pomnika katyńskiego, Klub Gazety Polskiej chciałby, żeby pomniki w Polsce były odkłamane, żeby na tych pomnikach było napisane to, co należy, a nie żeby były suche napisy Katyń, Miednoje, żeby było napisane, kto to zrobił, po co to zrobił i dlaczego to zrobił, żeby wszyscy młodzi ludzie mieli świadomość, dlaczego i po co i o co nam chodzi. Czemu my tych, którzy to zrobili, potępiamy? Bo my ich wcale nie nienawidzimy. My po prostu potępiamy to, co zrobili i rozumiemy, jaką wielką krzywdę nam zrobili. Oddaję głos panu Andrzejowi Melakowi. Tu do góry. Już mówisz. Raz, raz, dwa, trzy, słuchaj. Raz, dwa.
Szanowni Państwo, myślę, że będę słyszalny bez mikrofonu także. Tu Władysław wspomniał o tym, Włodek, że postawiliśmy pierwszy w Polsce nielegalny pomnik katyński. Owszem, tak było. 31 lipca będzie 30. rocznica wystawienia tego pomnika na warszawskich Powązkach. Pomnik jest w formie wysokiego 6-metrowego krzyża, ma 3-metrową wielką tablicę z napisem Katyń leżącą w poziomie.
Orła Polskiego oraz dwa słupy, które obrazują i mówią o obozach wtedy znanych w Kozielsku, Ostaszkowie i Miednoje. Ten pomnik przetrwał tylko kilka godzin. Postawiony był 31 lipca, aby 1 sierpnia w dniu kolejnej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego mogła go zobaczyć w zasadzie cała Polska poprzez tych, którzy przyjeżdżali na rocznicę wybuchu Powstania do Warszawy z całego świata. Mógł o nim usłyszeć także i cały świat. Postawiliśmy go dlatego, aby przerwać zmowę katyńskiego milczenia na temat zbrodni katyńskiej. Jak wszyscy doskonale wiemy, ludzie, którzy zginęli w Katyniu, stanowili kwiat polskiego narodu. To było ponad 55% kadry oficerskiej Wojska Polskiego przedwojennej Rzeczypospolitej i był to bez przenośni, a dosłownie kwiat inteligencji, ta część narodu, która stanowiła forpocztę myśli wolnościowych, niepodległościowych, a także intelektualnych Polski. Wielu z nich, ponad 270, było odznaczonych najwyższymi odznaczeniami wojskowymi, Krzyżem Virtuti Militari za wojnę 1920 roku. To też była w pewien sposób zemsta Stalina, który w owym czasie razem z innymi dowódcami armii sowieckiej wszedł przez Polskę, przez Warszawę, chciał iść na zachód Europy i dokonać tego, co mu się później udało w 1939 roku po wybuchu wojny, a w 1945 roku na kilkadziesiąt lat przejął znaczącą część Europy, w tym Polskę. Jego skutki panowania, zniewolenia narodu odczuwamy do dnia dzisiejszego. I trzeba jeszcze chyba kilku pokoleń, aby całkowicie wyplenić te zło, które przyniósł w Polsce komunizm. Ta zbrodnia nieosądzona, nieukarana, Nierozliczona była zapamiętana w Polsce. Polacy corocznie czcili w kwietniu rocznicę odkrycia grobów katyńskich w 1943 roku. Obchodzono bardzo powszechnie rocznicę zbrodni dokonanej na polskim narodzie. I dlatego też 10 kwietnia w 70. rocznicę dokonania tej zbrodni prezydent Rzeczypospolitej świętej pamięci Lech Kaczyński i cała narodowa delegacja udawała się, aby przed całym światem wykrzyczeć polskie krzywdy i polski ból o zbrodni katyńskiej, o której świat cynicznie chciał zapomnieć i zapomniał. Wbrew intencjom Rosji. Z chwilą katastrofy, zamachu pod Smoleńskiem, gdy zginęli nasi najbliżsi, prawda o Katyniu wybuchła w niespotykanej sile. Zaczęła żyć własnym życiem i została przybliżona całemu światu. Dzisiaj wiemy, że skargi rodzin katyńskich, bliskich tych, którzy w 1940 roku zostali w ludobójczy sposób zamordowani strzałem w tył głowy, będą uwzględniane i rozpatrywane przez Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości. Rodzi się nadzieja, że międzynarodowe organizacje przerwą zmowę milczenia w sprawie Katynia, że dotrze do społeczności europejskiej i światowej to, że ówczesny Związek Radziecki i jego spadkobierca Rosja nie byli wyzwolicielami, lecz byli mordercami i ciemiężycielami Europy. Dzisiaj spadkobiercy NKWD Premier Putin i jemu podobni na nowo negują sprawczość Rosji i rozpowszechniają na terenie Federacji Rosyjskiej i Moskwy nieprawdziwe informacje, jakoby zbrodni tej nie dokonali Rosjanie, lecz Niemcy, a gdyby nawet Rosjanie, to było to w jakiś sposób uzasadnione i umotywowane, gdyż Polacy to nie byli oficerowie, to byli żandarmi, to byli policjanci, to byli ci, którzy prześladowali i gnębili ludy białoruskie, ukraińskie i innych mniejszości, które żyły na terenie przedwojennej Rzeczypospolitej. Sprawa Katynia bezpośrednio wiąże się ze sprawą, jak już mówiłem, smoleńskiej narodowej tragedii, kiedy to, jak nazywają to niektórzy, ja też do nich należę, jest to drugi lub trzeci, czy po prostu następny Katyń, gdy Polska płaci daninę krwi za to, że chce być państwem niepodległym, niezawisłym, rządzić się po swojemu w zgodzie ze swą wiarą, w pokoju z sąsiadami, w zgodzie, ale po prostu po polsku. To odradzającemu się imperializmowi rosyjskiemu niestety jest nie na rękę. I jak na przestrzeni wieków, tak i teraz dąży do podporządkowania Polski, która jest przeszkodą na drodze do zawojowania całej Europy, a także i świata. Szanowni Państwo, Polacy, Polska Delegacja Narodowa z prezydentem Lechem Kaczyńskim, z prezydentem ostatnim na uchodźstwie Ryszardem Kaczorowskim, całym dowództwem wojsk.